Siemanko, niedziela, pół do szesnastej. Wypuściłem, wczoraj nie były wypuszczane. Zresztą pogoda, ale coś się zmieniło. U gołąbków wszystko wysprzątane, półki poza, półeczki po, poodkażane. Zaraz wam to pokażę. Sypnę tym małym. Od rana do wieczora już nie mam sił. Wczoraj na przykład siedziałem tu na podwórku. Gołębie zamknięte. Zobaczcie, jak, jak jastrząb wie, o której godzinie. No, przyszłem z roboty, siedemnasta. Gdzieś obcy chyba siedzi jakiś. siedemnasta piętnaście, może dwadzieścia. Jak w siatkę przypierdzielił, to mówię wam. I no tylko przeleciał się po tej, po, po siatce, aż się normalnie ześlizgnął. Nie wiem, czy usiadły wszystkie. No zobaczcie, ta siedzi jakiś siwy obcy. Nie wiem. O, wszystko wysprzątane, poodkażane. Zobaczcie, jakie buty już blawindy wystają. Poodkażane, półki pozamykane. Nie ma już. O, i to jest ten brat, co na tamtym filmie mówiłem, że braciszek tamtej. Wszystko fajnie. We wszystkich gołębniczkach jeszcze takie małe blawinderki mam. Idziemy zobaczyć tego pocztucha. O, wszystko pozamykane, półeczki. A jakiś siedzi siwek. A zaraz go. Zaraz pokażę gołębnik. Ruszta odświeżyłem, widzicie, wszystko do zimy przyszykowane. Ale z tym jastrzębiem to mówię, on mnie pilnuje. Normalnie z zegarkiem w ręku. Mówię, masakra. No jeszcze siedzą takie bitki. Bitki, bitki i wody nie umiem pić. O, jeszcze młodych takich jest. Kilka sztuk, wszystko czyściutko. Rzadki widok u mnie. Tu to wczoraj jeszcze opierdzieliłem. Ale jajek, bo przecież siedziały nawet młode. To wypluwały, ja nie wiem. Tu też wszystko pozamykane. Jeszcze tutaj jest jeden. Ostatni, ale ładny. Nawet ma obrączkę, nie? O Jezu. Jak ja nagrywam z powiększeniem. O. Patrzcie, jaki ładny tygrysek. Ostatni młody.
Tutaj też wszystko siedzi, ładnie się pierzą. A jeszcze tu jest ten taki czarnuchy i tu jest jeszcze taki czarnuszy. Jeszcze tu chyba są te dwa wiedeńszcza-, wiedeńszczaki. O, jeden, a gdzie drugi? Już pewno po ziemi chodzi. Też reszta pozamykałem tych półek, bo... A, a gdzie on jest? A jest tam, siedzi. Pomiędzy nimi, widzicie? To mam takich małych dźgajków. Tutaj też wszystko poodkurzane odkurzaczem. Tutaj też wszystko. O, i pocztuchy teraz. Zostawiłem mu te gniazda, zabrałem, ale jaja sztuczne. Na sztucznych jajach siedzą, widzicie, wszystko już czyściutko. Nie ma bałaganu, tak jak było zawsze. Ja to nie mam czasu, nie? Ale dzisiaj to już i wczoraj się wziąłem, to zobaczcie. Wiecie, ile ja tu godzin się naskrobałem? Kto był u mnie, to wie, jak to ciężko. Nagram wam kiedyś, jak karmię. Sobie je zobaczycie z bliska. Idziemy na dach zobaczyć tego obcego. A, i jeszcze wam tu pokażę. Nie wiem, czy ona tam odwrotnego. Czy one tam dziubią, czy nie dziubią. No, trochę dziubią. Jest tego szabrajstwa. Piękny widok, winogron. Jest tego naprawdę fajnych gołąbków się w tym roku uchowało. Zaraz będę oddzwaniał do ludzi, bo dzwonili. Mnóstwo ludzi dzwoniło. Nie odbierałem w tygodniu, bo nie miałem czasu, tak jak mówię. Nie mam czasu, każdy tylko kupić, kupić. Siedzi pocztuchy. A zobaczymy go. No, ogona nie ma. Tu siedzi, o. O, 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 o. Tak, jakiś zmasakrowany, o. Tu jest, widzicie siwek? No pokaż się, o. Siwek, siwek, siwek. Jakiś zmordowany. Ogona jakby nie miał. Te ładnie się pierzą. No widzicie, jakby ogona nie miał. Ale tam.
Ale jest tego, muszę te przełożyć. Czarnuszki. A, tego ciemnego, co złapałem, siedzi w klatce. W ogóle to dobrze, że mu wody więcej nalałem, bo zapomniałem o tym gołębi. Nowy. Bury chodzi pocztowy. Macie. No, no, nie, nie jest głodny. Jaki ma numer? Nie, nie jest głodny ten pocztowy. Tylko w rękę złapał, ale ładnie sobie chodzą. Brajszwance. Co ja miałem wam pokazać? A tamten gołębnik wam pokażę. Jeszcze półek nie zamówiłem. Może zrobię to dzisiaj, nie wiem. Muszę to pomyśleć, wszystko przemyśleć. O, i chodzą takie kapciuchy. O, cwaniak do żarcia. O, bury taki. Piórka mu ładnie odrastają. <laughs> Zobaczcie, jakie cwane. Cwane bestie. O, tu fajna chodzi taka samiczka bez kuperka. Gdzie ona jest? O, ta kapciuszka. Dobra, te sobie chodzą, żyją. O, ten to fajny jest. Zobaczcie jaki. To co ty chciałaś tu, kapciuszko? Zobaczcie, jaki widym polski. Jak stoi. Ten ładny. Bardzo ładny. Podoba mnie się to. O. Tak powinien wyglądać. I w rysunku, i postawa. Samczyk pewnie. O, kapciata w kadr wchodzi. Widymka. Zobaczcie, jakie wiedeńskie. O, przyleciały moje pocztowe.
Dobra. Taki krótki, krótki film. Nagram wam. O, jeszcze lawinderka się pokazała w kadr. Siostra tego lawindera z wolieru siedzi. Zobaczcie, jak, jakie buty. Kurde, te srebrnioki to nie dadzą pokazać. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Uff. Więc tak. Tu muszę jeszcze poprzy... O, pistolet cały czas leży. E, tu muszę pomalować i przykręcić, bo to na razie leży. Deski mu są mokre. Tu jeszcze będzie jedna taka deska. Jeszcze tu będzie dotąd. I tu też taka. Dobra, pokażę wam w tym gołębniku. I wymyśliłem tak właśnie. Tu zrobiłem taki podest, żeby można było sobie stać. Pokażę wam może. O tak. Się wchodzi, będzie podest, nie? Tu będą sobie podruszta. Wszystko na siatce. I tu zrobiłem deski. Tam ze siedemdziesiąt centymetrów to jest taka podłoga. A tutaj jest siatka, nie? Siatki wam powiem, że dwadzieścia, nie wiem, chyba pięć metrów tam było. O, i tu siatka. Jak będą robiły kubki z półek, tam już też porobiłem, żeby nic nie wlazło, to będą sobie na te szuflady lecieć. Kał będzie sobie leciał, nie? I tak samo tu jeszcze będzie taka płyta, że jak uchylę to okno, to żeby nie ten, ale to zobaczycie. Kiedyś wam tam dogram. No i tak, no i tak wymyśliłem, nie wiem. Myślę, że się sprawdzi. A jak się nie sprawdzi, zawsze można przerobić, rzucić jakiś róż czy coś całkowite. Ale z rusztem to jest tak, koledzy, że to jest wszystko fajne, ale one tam wysypują to ziarno, to wlatuje pod ten ruszt, wywala się. A tutaj to jak się paśnik położy, jak sobie porozsypują, to no wiadomo, coś tam zleci, ale sobie wydziobią z tej podłogi, nie? Nawet jak będę chciał na nie popatrzeć, to mogę sobie sypnę troszkę drobnych ziarek, zlecą. Zawsze inaczej, nie? Tu będzie taki regał spoczynkowy na dwadzieścia cztery sztuki i tu dwadzieścia półek, a może dwadzieścia pięć, nie wiem. Chyba dwadzieścia to starczy, a za świat. Jest Gołębnik się niby duży wydaje, ale to, to nie chodzi o... Tutaj to będzie kilka sztuk tylko. Nie? No i płyta jest ta poliwęglan na tym i tyle, no. Gołębnik tam prawie skończony, nie? Najważniejsze, że już pod dach zrobione, woda nie leci, wszystko pomalowane i tak się to prezentuje. Nie wiem, a jeszcze wam dogram, bo pod tamtą o ten siedzi. Zapomniałem o nim. Muszę go, nie wiem, może jutro do roboty, jak będę jechał, wywalić. No i te są tutaj, nie? O, tu ładny wiedeńczyk jest. Ten ładny. O, poleciał. O, i tu też dzisiaj wygrabiłem, wysprzątałem. Wszystko ładnie, pięknie, elegancko. Mewuncia, o, tam fajny wiedeński stoi z tyłu. O, zobaczcie, jaka postawa. No zobaczymy, coś tam się wybierze. Jest pełno tych bobów. Tak więc pokrótce kupę pracy zrobiłem w ten weekend. O, ale pocztowe się jakieś tłuką po, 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 po niebie. Loty chyba były. Gołąbki sobie chodzą. Dobra, idę robić. Miało być dzisiaj słonecznie, są chmury. No i ten blauwinderek tu siedzi. Fajny ten blauwinderek jest, już się prawie spierzył. No taki średniak. Średniak na jeża, ale mnie się podoba. No, wysprzątane. Ładnie, pięknie. Tu pootwierałem, niech im się przewietrzy, bo to odkażanie to wiecie. Pozdrawiam wszystkich i subskrybujcie kanał. Narka.